Cześć, z tej strony Dawid Zieliński, witam Cię serdecznie w dzisiejszym wideo. Dzisiaj troszeczkę kontrowersyjnie, bo tytuł jest po prostu, że reklamy to nie jest Twój biznes. I o co tutaj tak naprawdę w tym chodzi? Jest to szczególnie skierowane do osób, które mają biznesy na różne usługi czy, czy produkty i po prostu nie zajmuje się typowo usługami, jeżeli chodzi o płatne reklamy. Ponieważ większość osób, takich przedsiębiorców, którzy zaczynają dopiero przygodę z samymi reklamami, często traktują to tak na zasadzie, że ok, jak ja teraz ustawię reklamę, to wszystko będzie się samo sprzedawało. I to same podejście często bierzecie po prostu, jeżeli zaczynacie jakąś współpracę z agencją reklamową czy marketingową i też po prostu myślicie, że ta agencja zrobi za was wszystko po prostu, że jeżeli teraz oni ustawią reklamy, to nagle zacznie wszystko się sprzedawać super i wy już nie musicie nic robić, tylko można po prostu sobie usiąść, nogi na fotel i odpoczywać i pieniądze same będą wpadały. No niestety tak nie jest, ponieważ reklama, ona w większości przypadków służy do tego, po pierwsze, żeby w ogóle zapoczątkować lejek sprzedaży lub po drugie, żeby na etapie lejka sprzedaży po prostu przypominać się takiej osobie, że ty jesteś, że masz taką firmę, że masz taką usługę, że masz taki produkt. No i takim trzecim punktem jest to takie domknięcie sprzedaży, czyli już ten taki ostateczny etap, kiedy wysyłasz osobę na przykład na jakąś stronę już typowo z produktem czy z twoją usługą. Jeżeli chodzi o takie biznesy, tak, są biznesy, gdzie jak ustawisz reklamę, dasz na produkt, to od razu to zadziała. W większości przypadków są to albo takie usługi, produkty, które po prostu mają taką wielką potrzebę, czyli ja muszę rozwiązać swój problem teraz. Przykładem takiego biznesu może być na przykład dentysta, czyli jeżeli bardzo boli mnie ząb, nie mogę wytrzymać od tego bólu, zwijam się powiedzmy tutaj w kłębek, no to jeżeli wejdę w taką, z takiej reklamy, to od razu zamówię taki produkt, taką usługę w tym przypadku, ale to też po prostu nie patrzę już na cenę tak mocno. Czyli dla mnie cena tutaj nie gra roli, ponieważ ten ból jest zbyt silny, żeby w ogóle się tym przejmować. Jestem w stanie zapłacić dwa trzy razy więcej niż normalnie bym miał na przykład dwa trzy tygodnie, żeby się umówić z takim dentystą, no i żeby po prostu taką usługę mi wykonał, gdzie mam, mam to okienko czasu większe. No ale w tym przypadku, jeżeli muszę tutaj tu i teraz rozwiązać problem, to tak, takie reklamy działają. Kiedy jeszcze takie reklamy działają? Jeśli mamy na przykład jakiś tani produkt za paręnaście złotych, parę dziesiąt złotych, nawet kilkaset, może być sto czterdzieści siedem, dwieście czterdzieści siedem, czyli tak załóżmy do trzystu złotych, może spróbować do czterystu, może też jak będzie dobra oferta, to, to takie reklamy będą sprzedawały.
Ale w większości przypadków są to tańsze produkty, taki, ja to nazywam no brain, czyli po prostu nie musisz się zastanawiać nad tą ofertą. Ona jest albo tak, albo nie. Jest bardzo tania, jest, kosztuje tyle, co po prostu wydasz na pizzę, tyle, co pójdziesz do McDonaldu i zamówisz jakieś, załóżmy, frytki, no to kosztuje w tej samej cenie, czyli tutaj nie zastanawiasz się za bardzo, czy to jest, czy chcesz to kupić, czy nie chcesz to kupić, bo jeżeli czujesz potrzebę, że to ci pomoże, że pomoże rozwiązać problem, no to w takim przypadku po prostu no pójdziesz i kupisz, no bo tak naprawdę nie odczuje za bardzo tego twoja kieszeń. To, co chcę zrobić, to po prostu otworzyć trochę twoje oczy, żebyś spojrzał na to troszeczkę inaczej i po prostu bardziej wyrozumiale podchodził do samych reklam. Przechodzimy teraz do samego Painta. Załóżmy, że masz właśnie taką reklamę na akurat w tym przypadku na Facebooku. No i to, co powiedziałem, w zależności od tego, czy wysyłasz osobę właśnie na taki tani produkt, załóżmy za siedemnaście złotych, tak, czy za czterdzieści siedem złotych, za dziewięćdziesiąt siedem złotych, no to tak, taka osoba, jeżeli jest to oferta taka konkretna, nie tylko, że jest e-book, kup, bo jest fajny, tylko po prostu to musi faktycznie pomóc tej osobie, to taka osoba jak najbardziej może dokonać tutaj konwersji, czyli może kupić taki produkt. No ale jeżeli wysyłasz taką osobę na produkt, załóżmy, czy tam tysiąc złotych powyżej, czy załóżmy nawet cztery tysiące złotych, no to to tak nie do końca nie działa. To, co musisz zrobić, to po pierwsze albo taką osobę na przykład w jakiś sposób przekonać, żeby zapisała się na twoją listę mailową, czy po prostu nawet najprostszą formę w tym przypadku, czyli jeżeli chodzi o sam remarketing, żeby takie osoby się przypominać. No bo jeżeli ona coś kupuje za tysiąc, cztery tysiące złotych, to prawdopodobnie odwiedzi kilka stron. Wejdzie, wyjdzie, zobaczy dwie, trzy strony kolejne i już powoli zaczyna o tobie zapominać i prawdopodobnie już nie pamięta tej oferty, którą ty nawet miałeś. Czyli w tym przypadku tutaj akurat posłużę się moim znajomym. On też ma taką, taką usługę, nie mogę powiedzieć dokładnie jaką. I spytał mnie, słuchaj, mam taką usługę, co, co byś zrobił na moim miejscu? Ja mówię, w czym się najlepiej czujesz? No on mówi, lubię po prostu prowadzić takie webinary, czy, czy jeżeli chodzi o takie wideo prowadzić, czy spotkania na żywo. No to powiedziałem, to zrób webinary, skup się na webinarach i codziennie raz na tydzień rób takie webinary. I to, co się stało za pierwszym razem, zapisał, jak dobrze pamiętam, około stu do dwustu osób przyszło na taki webinar, no i tak naprawdę nic nie sprzedał. No i teraz on do mnie przyszedł i mówi, słuchaj, wiesz co, no zrobiłem reklamę, tak jak powiedziałeś, zrobiłem ten webinar, no i nikt nie kupił. I teraz powiedział, no chyba te reklamy tak nie do końca działają.
Wiesz co, ja bym odpowiedziałem, słuchaj, tak naprawdę to może reklamy tutaj działają, bo to osoby były, one przyszły. Ja też byłem na tym webinarze, bo chętnie chciałem posłuchać, jak prowadzić ten webinar. I mogę Ci powiedzieć jedno, że po prostu na tym webinarze on był bardzo taki śpiący, nie miałeś tam energii w żaden sposób, nie przekazywałeś entuzjazmu. No i gdzieś tam w połowie można było naprawdę się zanudzić na tym webinarze. Z racji tego, że mamy dobre relacje i mogę mu wprost powiedzieć takie rzeczy, no to postanowił dać szansę i powiedziałem mu tak, rób przez rok, najbliższy co tydzień taki webinar i się nie poddawaj, po prostu to rób. Po drugim, trzecim, już czwartym webinarze zaczynały się pojawiać efekty, no i zaczynały też się pojawiać takie pięciocyfrowe cyfry, jeżeli chodzi o tę sprzedaż na webinarze. Czyli tutaj to, co chcę Wam powiedzieć, nie poddawajcie się, traktujcie te reklamy jako takie zapoczątkowanie lejka, traktujcie to jako naukę, żeby po prostu osoby przychodziły czy na webinar, czy, czy na przykład wchodziły na Waszą ofertę, żebyście mogli sprawdzić, czy ta oferta, ona faktycznie jest wartościowa. Czyli na początku tak, jak ustawicie reklamy, to może nie być tych sprzedaży, ale to nie oznacza, że te reklamy nie działają, tylko po prostu coś w dalszym etapie tego lejka może być nie tak. Także zostawiam wam, Was z tą myślą. Jeśli macie jakieś pytania właśnie do reklam, do samego lejka sprzedaży, to zostawcie po prostu komentarz na dole, a my widzimy się w kolejnym wideo. A teraz dotrwałeś do końca, to daj lajka, subskrybuj kanał. No to do zobaczenia, cześć.